Ja zawsze podkreślam, że podróżuję tanio i ta podróż udała mi się po prostu maksymalnie tanio, dlatego że zmieściłam się 600 zł, drodzy Państwo, ze wszystkim. Za 600 zł, 6 dni, 5 nocy na Sycylii, żeby mi ktoś kiedyś nie powiedział, że nie da się podróżować tanio. Zasubskrybujcie, kochani, po więcej tipów i po więcej pięknych widoczków. Dzień dobry, kochani. Znowu dojechałam na lotnisko, we Wrocławiu tym razem. Bardzo lubię to lotnisko, bo jest bardzo wygodne i malutkie. Lecę w jakieś słoneczne miejsce znowu na chwileczkę za 130 zł. Ale ponieważ lecę za 130 zł Ryanairem, to musiałam zapakować się w minimalny bagaż podręczny, który oni mają. I jestem taka z siebie dumna, bo lecę na 6 dni, słuchajcie, i mam ze sobą taki oto plecak. Jest minimalny po prostu, kompletnie. Położę rękę, żebyście widzieli, jaki jest malutki. Te trampki jeszcze muszą wylądować w moich kieszeniach. Tutaj mam bilety i tak dalej, i różne covidowe rzeczy. Natomiast w ogóle jestem niesamowicie z siebie dumna i w ogóle to, że się spakowałam w coś takiego, szczególnie, że pogoda ma być taka w kratkę, więc musiałam jakby wziąć to pod uwagę, że będzie padać i tak dalej. Powiem Wam, że do ostatniego momentu się wahałam, czy w ogóle lecieć dzisiaj. Przede wszystkim przez covida oczywiście, dlatego że jest to wszystko tak skomplikowane i tak strasznie ciężko przede wszystkim znaleźć jakiekolwiek informacje. I trochę to wszystko jest utrudnione, żeby podróżować w tym roku, co nie znaczy, że się nie da, ja cały czas to podkreślam, bo da się, jak widać. Natomiast teraz już jestem na lotnisku we Wrocławiu i jestem już nakręcona i już się tak bardzo cieszę i już tak patrzę na te samoloty. Nie jest ich wiele, bo generalnie lotów jest bardzo niewiele w tej chwili, natomiast lecę. Lecę gdzieś, gdzie jest ciepło, słonecznie i pije się dużo wina. Dobra, słuchajcie, zdradzę Wam teraz jeden z moich najbardziej przydatnych chyba sekretów, co robię, kiedy latam z takim tragicznie małym bagażem. No bo udało mi się spakować ten mini plecaczek i generalnie na 6 dni lecę właśnie z czymś takim. Natomiast nadal mam stres, czy przypadkiem ktoś z Ryanaira nie powie mi, że nadal ten plecak jest minimalnie za duży. I w takiej sytuacji wybieram się na duty free, kochani. Kupuję sobie tam coś małego, w tym wypadku była to woda, nie zawsze woda jest. I proszę pana o największą możliwą reklamówkę, jaką posiadam. I do tej reklamówki po prostu przekładam sobie część rzeczy, które mi się w tym plecaczku już nie mieszczą. I w takiej reklamówce właściwie można wnieść wszystko, bo nikt tego nie sprawdza po prostu, co tam macie, więc przynajmniej nigdy mi się nie zdarzyło, żeby tak sprawdzono. Wiele razy mnie ten trik uratował przed zapłaceniem kary za duży bagaż, także możecie sobie to wykorzystać. Ja właśnie dzisiaj wykorzystuję i już za chwilę lecę.
Please stow under the seat in front of you.
Buongiorno tutti! Dzisiaj z Palermo na Sycylii, słuchajcie. Mój pierwszy dzień spędzam sobie tak błąkając się po mieście i oglądając, co tutaj mają. Piękne stare miasto. Jestem teraz gdzieś przy porcie. Co prawda tutaj takie bardziej transportowe te łodzie, nie jakieś jachciki, ale przejdę dalej, może będzie trochę ładniej. Natomiast pogoda jak na listopad jest całkiem spoko, jest słonecznie i całkiem ciepło. Jutro będzie plażing, myślę. Moje pierwsze odczucia są takie, że czuję się trochę jak na Majorce, tylko jest bardziej brudno. Dlatego, że miasto jest przepiękne, ale faktycznie jest straszny syf. Przyjeżdżając do Włoch, oprócz zwiedzania należy się rozkoszować dolce far niente, czyli robieniem niczego. I ja właśnie tak zwiedzam Palermo. Pamiętacie, jak Julia Roberts w filmie Jedz, módl się i kochaj poleciała do Rzymu i zajadała się pastą pomodoro? Jakby ta scena mi się pojawiła od razu przed oczami, jak tylko kupiłam te loty na Sycylię i to było generalnie marzenie numer jeden tutaj i właśnie pokonałam taki wielki talerz pasty i powiem Wam, że nowy pasik jest. Ja generalnie nie wydaję w czasie podróży nadmiernie dużo na jedzenie i staram się często gotować sama albo jadać w jakichś takich najtańszych miejscach, natomiast Włochy są trochę odskocznią od tego wszystkiego, bo tutaj jakby trzeba się rozkoszować kawą i winem i pastą, jeszcze pizza też będzie. Po tym obiedzie wielkim to tak ciężko mi się chodzi, ale chodzę sobie tymi malutkimi uliczkami, próbuję znaleźć jakieś zabytki. Oh my god. Patrzcie, co tu się dzieje, jakie to piękne. Yeah. Nie wiem, czy to jest katedra? Zaraz się zobaczę. Zapytałam pana, potwierdził moją teorię, że to jest La Catedral, czyli katedra di Palermo. Jest przepiękna i słuchajcie, nie ma tutaj nikogo poza mną. No i dużą ilością motocykli, co tylko potwierdza moją teorię, że w tej chwili wszyscy ci ludzie i te tłumy, które tutaj są wokół mnie, bo jest generalnie na mieście dużo bardzo ludzi, ale jest niedziela po południu i to są wszystko Włosi i mieszkańcy po prostu, bo oni tak żyją, przecież jak Hiszpania, że bardziej na ulicy niż w domu. Natomiast turystów chyba jednak jest bardzo niewielu, skoro w takich miejscach w ogóle nie ma nikogo, no to jest niesamowite, a ja po prostu jestem zszokowana ogromem tego budynku i jest po prostu tak piękny. Ciekawe, czy się da wejść do środka, zaraz zobaczymy.
Dobra, słuchajcie, to jest pierwszy budynek w Palermo, który zrobił na mnie wielkie wow. Jestem w ogóle zszokowana i zachwycona, jest przepiękny. Zaraz spróbuję wejść do środka, natomiast w ogóle wszędzie tutaj wokół też jest tak ładnie. I naprawdę nie ma turystów. Sporo jest w tym mieście też chyba parków, słuchajcie, bo na każdym kroku po prostu spotykam jakąś zieleń. Za mną jest kolejny park, jest tam też jakiś pałac, więc zaraz pójdziemy zobaczyć. Natomiast no fajnie, że mają dużo takich miejsc, szczególnie biorąc pod uwagę, że tutaj pewnie w lato jest po prostu kosmiczny upał. Dzisiaj jest chłodno, ale jutro ma być cieplej, więc będzie plażing. Powiem Wam, że przeszłam przez taką dzielnicę miasta, gdzie był po prostu taki syf. I jacyś tacy ludzie troszkę podejrzani, nie wiem, czy sobie wkręcam, ale poczułam się niebezpiecznie i nie wiem, jakoś tak ufam mojej intuicji, że jak mam takie poczucie, że mam ochotę po prostu biec, żeby szybciej się znaleźć tam, gdzie chcę, to że jest trochę tak sketchy tutaj. Nie wiem, czy jest bezpieczne to miasto, czy nie, ale tak naprawdę od mojego hostelu jestem w tej chwili 5 minut i powiedzmy, że te 10 minut od hostelu, jeżeli jest naprawdę średnio bezpiecznie, no to trochę lipa.
Kochani, jestem na placu Piattoria, bodajże się to nazywa. Tutaj za mną jest ratusz miejski. Sporo tutaj policji i tak ładnie ubranych ludzi, więc chyba jakichś polityków. Natomiast to, co tutaj mnie interesuje, to jest ta fontanna za mną, a właściwie cała ta fontanna tutaj wokół mnie, bo jestem jakby w środku tej fontanny. To jest fontanna, która jest nazywana fontanną wstydu. A fontanną wstydu jest nazywana dlatego, że dawno temu te wszystkie posągi, które tutaj wokół mnie są i te gołe pupy, starsi ludzie, kobiety głównie, przychodziły tutaj ponoć z szalami i z jakimiś takimi płaszczami i okrywały te posągi, aby ukryć ich nagość. Tak mi powiedzieli mieszkańcy. Ile w tym prawdy z tej legendy, to nie wiadomo. Natomiast fontanna jest przepiękna i szczególnie w taki cudowny dzień jak dzisiaj i szczególnie w czasie covida, kiedy tutaj nie ma po prostu nikogo. Ja jeszcze chwilę się przejdę po mieście, a potem wybieram się do Mondello, gdzie jest plaża po prostu, tak więc będziemy dzisiaj uprawiać plażing. Ale chciałabym Wam podsumować króciutko, dlatego że ja zawsze podkreślam, że podróżuję tanio i ta podróż udała mi się po prostu maksymalnie tanio, dlatego że zmieściłam się 600 zł, drodzy Państwo, ze wszystkim. Ze wszystkim, to znaczy loty, noclegi, transport publiczny i pizza, pasta i cała reszta. Także generalnie fakt, że ja dużo nie jem, więc może to trochę zmienia. Natomiast loty kosztowały mnie z Wrocławia bezpośrednio do Palermo 130 zł w dwie strony. Z tym, że tak jak Wam pokazywałam, z maleńkim tylko plecakiem. Spałam w hostelu, w dwóch hostelach. Napiszę Wam na dole nazwy. W pierwszym nie było śniadania, w drugim było śniadanie included. W pierwszym była gorsza atmosfera, w drugim gorzej było spać. Natomiast także jak wolicie. Atmosfera w tym drugim hostelu była naprawdę super, po prostu poczułam się jak we włoskim domu, także jeżeli chcecie autentyczność poznać, taką włoską i gościnność, to jak najbardziej przywitano mnie kieliszkiem wina i kawą, także już lepiej być nie może. No i co, transport publiczny po tych wszystkich miasteczkach, po których się tutaj poruszałam. Na szczęście okazało się, że jest całkiem tanio i wcale ta komunikacja nie jest aż taka zła na Sycylii, przynajmniej tutaj wokół Palermo, bo z tego, co tutaj mi mówią Palermitanos, to faktycznie wyjeżdżając gdzieś dalej byłoby to trochę bardziej skomplikowane.
Tak czy inaczej, za 600 zł, 6 dni, 5 nocy na Sycylii, żeby mi ktoś kiedyś nie powiedział, że nie da się podróżować tanio. Zasubskrybujcie, kochani, po więcej tipów i po więcej pięknych widoczków. Pozdrawiam Was serdecznie. Ciao tutti!